Maj to jeden z najpiękniejszych miesięcy w roku. Kwitną kwiaty, drzewa i krzewy, a owady budzą się do życia. Ja dziś postanowiłam wybrać się do ogrodu botanicznego w Poznaniu. Zapraszam Państwa na wspólny spacer. Podczas tego spaceru towarzyszy mi pan Mateusz Sowelo, dendrolog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Mateuszu, co obecnie możemy podziwiać w ogrodzie botanicznym?
Na pewno teraz w centrum uwagi jest kolekcja lilaków. Nas otaczają krzewy jeszcze przedwojenne, dużo starych odmian sławnego francuskiego ogrodnika Wiktora Lemois. Co warto dodać o lilakach, to na pewno to, że one pochodzą z Bałkan i często były nazywane lilakami tureckimi. Lilaki to też był dar Sulejmana Wspaniałego dla ogrodów europejskich, które trzeba przyznać, że szturmem podbiły Europę i od już czterystu do pięciuset lat są uprawiane i do dnia dzisiejszego budzą sporo emocji.
I jak widać, w ogrodzie botanicznym lilaków nie brakuje. A ten piękny okaz to?
Jest to wisteria kwiecista, inaczej glicynia, czyli pnącze, które rośnie w lasach Japonii i Półwyspu Koreańskiego. Najstarsza glicynia w Japonii ma już około stu trzydziestu lat. Nasz okaz jest około o połowę młodszy, ale co roku bardzo obficie kwitnie. Co tutaj warto podkreślić, to to, że kwiaty są podobnie zbudowane do kwiatów fasoli, grochu czy chociażby bobu. Jest tak dlatego, że roś-, wszystkie te rośliny przynależą do jednej rodziny i wykazują pewne cechy wspólne.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę, za te wszystkie ciekawostki, ale proszę państwa, to jeszcze nie koniec naszego wspólnego spaceru. Widzimy się niebawem. Proszę koniecznie pozostać z nami. Do zobaczenia. A my ponownie witamy Państwa z cudownego ogrodu botanicznego w Poznaniu. Dotarliśmy do Alpinarium. Kilka miesięcy temu byliśmy tu z ekipą programu Witaj Wielkopolsko i podziwialiśmy to miejsce jesienią. Teraz zakwitła tutaj wiosna. Panie Mateuszu, co możemy zobaczyć? Co możemy tutaj podziwiać?
Na pewno mamy wiele roślin drobnych, niewielkich, które są delikatnie niepozorne, ale mamy też takie, które się wybijają na pierwszy plan na alpinarium. Jest to chociażby janowiec hiszpański. Pięknie teraz kwitnie. Z roślin troszeczkę niższych, na przykład chaber górski, pełnik alpejski, a z jeszcze drobniejszych chociażby skalnica pięciopalczasta.
Czy uprawa roślin górskich jest trudna w Wielkopolsce?
Jest ona, delikatnie mówiąc, kłopotliwa, dlatego że to są rośliny, które rosną w bardziej wilgotnym klimacie. W górach jest większa wilgotność powietrza, większa suma roczna opadów, aniżeli mamy chociażby w Poznaniu. Dlatego też u nas na Alpinarium jest cała masa różnych instalacji nawadniających. Są linie kroplujące, są zraszacze i dużo strumyków i zbiorników wodnych, które też, no, woda odparowująca ze zbiorników wodnych podnosi wilgotność powietrza. To wszystko jest korzystne dla uprawy roślin górskich. Na pewno bardzo charakterystycznym miejscem na Alpinarium są te nasze nerkowate zbiorniki wodne.
Tak, one są cudowne.
Choć teraz są trochę zarośnięte glonami, to jest to celowe zaniechanie ich sprzątania. Jest tak dlatego, że mamy tutaj na Alpinarium populację traszki zwyczajnej. Jest to gatunek, który jest w Polsce objęty ochroną. No i trochę jest tak, że on uatrakcyjnia nasz ogród botaniczny. Większa bioróżnorodność, większa obecność zwierząt, to więcej życia w ogrodzie, więcej walorów, a obecność gatunku, który jest pod ochroną, na pewno podnosi też, no myślę, znaczenie całej kolekcji wszystkich organizmów, które tu mamy w ogrodzie.
Bardzo Panu dziękuję za kolejne spotkanie i za rozmowę. A z tego, co mi wiadomo, w najbliższych dniach pogoda zdecydowanie będzie nas zachęcała do wiosennych spacerów. Więc tutaj, do Ogrodu Botanicznego w Poznaniu koniecznie trzeba przyjść.